Siemano widzy, dziś mam dla was nowego, takiego właśnie o, nowego Tigera Mystery. Jesteście ciekawi smaku? Zapraszam na film. Zanim przejdziemy do tego, co jest dla nas najważniejsze, to powiemy o cenie. A mamy tu za 4,50 500 ml tak naprawdę. Morze płynnego szczęścia. Tego jeszcze nie wiemy, ale tak czy siak mamy tu tym razem basic białe tło, bez niczego. I na pierwszym planie zajebiście zrobiony napis Tiger w wersji 3D. Aż żałuję, że nie wiem, nie mam okularów 3D, aby go zobaczyć, jak wygląda po prostu, jak się tam, no wiadomo, jak on reaguje. Jeśli, nie wiem, wy macie, to wam zostawię tutaj na chwilę możliwość spojrzenia na niego w takim ładnym tle. Wstawię wam tutaj coś takiego spoko i poruszam nim delikatnie. Zobaczmy szybki skład, bo jest co patrzeć, ponieważ posiada on sok jabłkowy z zagęszczonego soku 20%, kofeina, zresztą tak jak widzicie, jakby ja wam mówiłem, że nie <laughs> będę tego mówił, więc macie tutaj już pokazane. Przejdźmy do smaku, bo to jest ciekawe dla nas chyba najbardziej. A jeśli chodzi o smak, to zaraz się przekonamy. W ogóle on już trochę stoi, dajcie mi chwilę, ja sobie przetrę. Otwieramy. Bardzo ładnie się otworzy. Ja w szoku. Dobra, coś już wiem. W zapachu... Ojejku, nie wiem jakby to nazwać. Ja czuję tu banana moim zdaniem. Jak dla mnie szczerze, naprawdę banan w samym zapachu. No jest niezbyt intensywny ten zapach, więc... No, dla mnie tutaj może nawet nie mango. Ja znam ten smak. Ja go piłem. Mieliśmy okazję go pić i chyba też nawet od Tigera, ale co to było? Ja sobie teraz nie przypomnę, nie ma takiej możliwości. Jakby ja wiem, że sobie nie przypomnę, ale piliśmy to już. Piliśmy to w innym wydaniu, może coś tu dodali. Jest na pewno jakiś cytrus, bo czuję cytrusa jakiegoś, taki cytrusowy posmak. Więc na pewno coś z cytrusem może być. Ale nie musi, to też wiadomo, no to jest mystery, tego nie wiem. Jak dla mnie strzelałbym Coś takiego między cytrusem jakimś, cytrusowym czymś, takim dodatkiem totalnym, a jakimś takim mango, coś takiego. Może jakiś mango grapefruit? O, właśnie, coś w ten deseń, nie wiem. Jest takich wiele możliwości. Moim, znaczy aż nie jest taki gorzki jak grapefruit. Limonka? Coś w ten deseń. Jakby nie wiem, ale jak dla mnie na pewno smak dobry. Mi smakuje. Jakby dałbym dziesiąteczkę. Nie, dziesiąteczka będzie przesada. Nie, nie, nie. Dajmy dziewiątkę. 9 na 10, jeżeli chodzi o smak. Musiałem pomyśleć, o co mi chodzi. Jeżeli chodzi o smak, 9 na 10, a chyba wyglądu nie oceniłem. Dopiszę to tam gdzieś, nie wiem, zrobię wstawkę pewno, jeżeli chodzi o Instagrama czy TikToka. Wygląd dam dziesiąteczkę, bo fajnie kreatywny jest, ale to tak do wyglądu tam szybko, tak wam wspomnę tylko tym, co na YouTubie oglądają. Naprawdę kozak. I chyba lepszy niż tamte mystery, które mieliśmy, bo tutaj naprawdę nie wiem. Ale może dlatego, że nie mam do wyboru możliwości smaków, jakie to są. Bo tam pamiętam, że miałem do wyboru smaki na stronce. I tam mogłem faktycznie wczuć się w te smaki. Chociaż one były wszystkie podobne, to pamiętam, że za pierwszym razem trafiłem. I chyba nawet mam zapis z tego, jakbym dobrze poszukał, to może wam tu wkleję, ale jak nie znajdę, to nie, po prostu. Tak czy siak, kozak. Odpowiada mi, zarąbisty i polecajkę, jak jeszcze gdzieś, nie wiem, ktoś nie pił, albo będziecie miał. Co ja gadam? Jeżeli będziecie mieli okazję dorwać, to jeszcze dorwijcie, jak ktoś nie pił. Kozak. I naprawdę, no polecam, tak jak już mówiłem. Dzięki za oglądanie i do następnego. Siemano!